Dzień po o, bardzo długich przygotowaniach, no bo ten dzień dzisiaj byłby niemożliwy, gdybyśmy nie przeszli jako inwestorzy całego procesu. A więc począwszy od potrzeby wynikającej ze stanu dróg na terenie powiatu tucholskiego, poprzez wytypowanie, że robimy tę drogę, poprzez wykonanie całego szeregu uzgodnień, zadań projektowych i z gotowego projektu, no i koniec końców korzystając z ogłoszonej kolejnej edycji naboru wniosków do programu inwestycji strategicznych, złożyliśmy wniosek. Wniosek uzyskał akceptację. Tutaj w tym przypadku mogę powiedzieć, że było to, że tak powiem, w zakładce pewnego rodzaju, bo był program inwestycji strategicznych i z tak zwanych państwowych gospodarstw rolnych. Uzyska, udało nam się uzyskać dofinansowanie na zadanie, tak jak tutaj mamy, przebudowę drogi powiatowej dziesięć dwadzieścia sześć C w gminie Cekcyn. Całość po tym, jak uzyskaliśmy wiedzę, że mamy to zadanie dofinansowania, trzeba było zrobić całą sztuką zgodnie z zamówieniami publicznymi. Ogłosiliśmy przetarg, no i do przetargu stanęło, czy zgłosiło się
jedenaście.
jedenaście firm, więc no mogę powiedzieć, że w dniu dzisiejszym po otworzeniu tych przetargów, po ich zweryfikowaniu, okazało się, że najlepszą ofertę dla nas złożył Zakład Drogowo-Mostowy w Świeciu, których dzisiaj mamy na podpisaniu umowy. I tym samym mogę powiedzieć, że gościmy pana Dariusza Skibińskiego i pana Andrzeja Barczyńskiego, przepraszam, Burczyńskiego.
Bardzo mi miło. Burczyńskiego.
Panowie są przedstawicielami oczywiście firmy, ale panowie są...
Ja jestem kierownikiem budowy, osobą funkcyjną na,
Tak?
Tak, a ja jestem prezesem firmy.
na kontrakcie.
No, no to już w ogóle. Tym niemniej, proszę Państwa, jak mówię, dosyć długo już mówię, tak, ale proszę zobaczyć, w jaki sposób, tak, i ile trzeba działań było wykonać. I może się wydawać, że to jest ten najmilszy moment dla nas. Mam nadzieję, że również dla Państwa, że zrealizujemy to zadanie.
Więc no, odcinek nieduży, bo około kilometra, tak szczerze mówiąc dokładnie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, specjaliści wiedzą dlaczego dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, e, a mm, zadanie na odcinku drogi, tutaj do, dla wykonawcy informacja na dzisiaj według mojej oceny, a, a trochę tymi drogami się już zajmuję w naszym powiecie, to najgorszy nasz odcinek, także jak pan to zrobi, no to później będziemy musieli wytypować kolejny najgorszy, najgorszy odcinek. Ale to już, to już nasze będzie to zmartwienie. Kilometr drogi, ale to co widać na tych zdjęciach, to po prostu zniknie, bo droga będzie rozebrana, yy, i zbudowana od nowa. I dlatego taki koszt.
Wykonawcy dołożymy wszelkich starań, żeby prowadzenie tych prac było jak najmniej uciążliwe dla mieszkańców przy, przyległych posesji. Założenia są takie wstępne, żeby ten kontrakt zrealizować jeszcze w tym roku. Prace, prace na dobrą sprawę rozpoczniemy niezwłocznie. Jesteśmy na etapie wprowadzenia czasowej organizacji ruchu i przy dobrych wiatrach pracę rozpoczniemy w poniedziałek już. W organizacji ruchu tak informacyjnie tylko dla, dla mieszkańców, chociaż taką informację mogą pewnie uzyskać bez problemu ze starostwa, tudzież z zarządu dróg powiatowych. Organizacyjnie budowa została podzielona na dwa odcinki. W pierwszej kolejności zaczniemy pierwsze pięćset metrów, odcinek od, od torów. Zamykamy, zamykamy ten fragment dla ruchu, wprowadzamy, wprowadzamy objazd drogami powiatowymi. Robimy pełną rozbiórkę. No i miejmy nadzieję, że nie będziemy mieli takich sytuacji jak przy poprzedniej inwestycji, o której wspomniał tutaj wicestarosta, gdzie było dużo problemów z infrastrukturą podziemną, która była niezinwentaryzowana bądź zinwentaryzowana błędnie. No trzymajmy kciuki, żeby tutaj takiej sytuacji nie było.
Na następne zadania?
Tak, z takim dużym dofinansowaniem oczywiście tak, dziewięćdziesiąt osiem procent, no bo to jest korzystne. No i jeszcze zmieściliśmy się w wartości zadania. Także z czego jest tak, tej kosztorysowej, z czego jesteśmy zadowoleni.
Kosztorysowy.
Takie zadania możemy realizować, bo one są bardzo korzystne dla samorządów.
Czyli
Mniej korzystne są tam, te, gdzie mamy pięćdziesiąt procent wkładu własnego i tutaj przy-, każdy samorząd już musi rozważyć taką decyzję, podejmując, y, ryzyko, że no nie wiemy, czy wykona się to zadanie, tak? Więc te dwa procent to jest naprawdę super.